Co ty myślisz, Jacku, o tym Audi?
Już czuję olej.
Słuchaj, wiesz co? Powiem ci tak szczerze, ostatnio jak je...
Serio?
Tak, ale ja ci powiem szczerze, ostatnio jak je zapaliłem, jak jest spod uszczelki, spod uszczelki delikatnie kapie na wydech.
No. No. Aha. Kapie, kapie, kapie na wydech.
I śmierdzi, no, no, no.
Robi tak kap, kap.
Ale to jest w dużo tych modelach tego Audi, dużo tam widziałem, znaczy widziałem, no. Dużo się tak dzieje, na prawą stronę.
Na prawą stronę, na prawą stronę cieknie na, na kolektor wydechowy, na osłonę kolektora wydechowego.
Tak.
Jak ona się nagrzeje, to wtedy robi się co?
Tak, dokładnie, no. No dobra, może coś gadajmy o tym, nie?
Nie, ścisła jest, opony, masz jakieś koła drugie zimowe do niej?
Nie, nie mam, Jacku, kół zimowych, mam tylko te felgi.
Felga jest, felga jest ładna, powiem ci.
Felga jest ładna, jest naprawdę, nie ma rys.
La, ale to jest lato, typowe lato. Ta, światła nie ma prawego.
Fajne. Światła nie, ale powiem ci, że wiesz co, wjedziemy, tak, wiem, ja ci mówiłem o tym, o tym świetle, ale wjedziemy na diagnostykę, zmienimy to światło, w ogóle sobie oglądniesz od spodu to Audi.
Światła nie ma prawego. Drogo, y, ta światło, świateł nie ma drogowe. Dobra. Nie, ścieżkę przejedziesz mi.
Gorzej jak jest, go, gorzej jak jest polane gdzieś tam olejem, nie?
Ja tylko przyjechałem, zerknąłem samo, na samochód i tak dalej, specyfika, motor, jaki i od razu ci powiedziałem, że będzie żreć.
Od razu, no.
A ona nie dosyć, że żre, to jeszcze i kapie.
To jeszcze kapie.
To jest podwójny, wiesz, podwójna...
Zrobisz sobie, nie? Przecież ta uszczelka kosztuje sto złotych.
Ale to nie chodzi o uszczelkę. Trzeba motor, wyjechać z motorem.
Jacek, mówię ci, uszczelka.
Trzeba wyjechać z motorem, zrobić motor.
Ale może on nie bierze oleju.
Nie ma, nawet nie, wa, nie wa, na sto procent bierze.
Tak?
Na bank. U, ale daje. Ale ja wiem, o co chodzi.
Ale powiem ci, fajnieśmy zdążyli, Jacek, powiem, fajnieśmy zdążyli, bo...
Ja wiem tylko tyle. Ja wiem tylko tyle, że więcej jak dwie dychy za nią nie zapłacę.
A cie dwie dychy to co możesz pomarzyć? Cie dwie dychy.
No co ty?
To bo stary znajomy, no nie w życiu ci nie sprzedam za dwie dychy tego Audi, nie? trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć dziewięćset wystawiona, dwadzieścia tysięcy mi proponuje. Przecież ty mnie chcesz zabić.